Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny na tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek z kariery Brankersa i pierwszy odcinek z sezonu zimowego. Yy, nagrywam ten odcinek w czwartek, wrzucę go w piątek, bo jednak też piątek, no wiecie, no to jest święto i troszeczkę też chcę odpocząć i dzisiaj oczywiście, no cóż, no rozpoczynamy to, ale nie rozpoczniemy tego Fiskapem, rozpoczniemy to Mistrzostwami Polski w Wiśle. Ale na samym początku jak to wszystko wygląda, bo widzicie, mam tutaj takie trzy, nie ignorujcie ten puchar widzów i no ten mój puchar świata, który sam go robię, bo jak widzicie już mam tutaj puchar kontynentalny, yy, sam zrobiony z sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego jeden. E, oczywiście pewnie będę go na samym początku symulował, bo jak na razie mam to tak zrobić, jak chcę go tak zrobić, a jak chcę zrobić w takim stylu, bo w os-, w ostatnim odcinku kariery Brankersa zapytałem się was, czy Brankers ma być w Fiskapie, czy też przejść do Pucharu Kontynentalnego. Pierwszy, jeden odpowiedź była z Pucharu Kontynentalnego, jedna była z Fiskapu, ale ta ostatnia mnie naprawdę zaciekawiła. E, fajna Monkeja, jeżeli, y, no, mówię twoje imię, to przepraszam, czy nie imię, tylko takie przezwisko, to oczywiście cię przepraszam, nie chciałem, mm, napisz w komentarzu, jeżeli byś nie chciał, no ale dobrze. Y, pozdro, pozdro. <laughs> Dobra, e, no, no pisał tak, że żeby robić naprzemiennie Fiskap i Puchar Kontynentalny. Ja to zrobię inaczej. Będzie na samym początku sezonu w Fiskapie, a po tym jak będziemy dobrze występowali, będziemy zdobywali pierwsze miejsca, będziemy stawali na podium, dominowali, to dostaniemy szansę w kadrze B, czyli Pucharze Kontynentalnym. Jeżeli w Pucharze Kontynentalnym będziemy skakać dobrze, to nim zostaniemy. A jeżeli będę miał słabą formę, nie będę punktował, będę słabo skakał, będę zajmował miejsca w trzeciej, czy nawet też drugiej dziesiątce, no druga dziesiątka to też spoko, to wtedy znowu przejdę do tej niższej ligi Fiskapu i mi się zdaje, że tak może być fair, ale oczywiście zaczynamy od zawodów w, e, właśnie, e, jak mówiłem, na skoczni w Wiśle. Chyba ją pominąłem, tak, pominąłem ją. Wisła Malinka. Ustawimy sobie wiatr na... A, przepraszam, zapomniałem, bo robimy sobie trening, e, właśnie na Wiśle Malince. E, zrobimy sobie takie trzy skoki. No i co? Będzie ciekawie. Nie wiem, czy będzie w piątek film, czy no, będzie w piątek film, no ale w sobotę to mi się zdaje, że możemy sobie zrobić kolejny odcinek z Pucharu, czy nie z Pucharu, kariery Brankersa mi się zdaje. Oczywiście mamy sesję treningową. Oj! Co się dzieje? Co się dzieje?
Nie wiem, ja tu przyjdę za chwilę, bo coś tutaj się stało. Co się dzieje? Zostałam zaatakowany przez jakiś <laughs> dziwny ekran. Ale dobra, powracamy. Pewnie to jakiś był mały błąd gry. Ale dobrze, czas na oczywiście skoki. No, skoczymy tak sobie z trzy razy, bo bardzo lubię tę skocznię w Wiśle, więc nie potrzebuję aż tak dużo skoków, aby się rozgrzać. sto trzydzieści metrów w pierwszym skoku. Jak mówiłem, takie trzy skoki będą. Ja bardzo lubię skocznię w Wiśle, bo to jest taka jednych z nich, która ni, z wiatrem w plecy i z wiatrem pod narty nie różni się niczym. Jak na przykład wieje pod narty, no to dobra, no normalnie wieje pod narty, dostajesz lepszy podmuch i skaczesz dalej. A tutaj z wiatrem w plecy, jak widzicie, mogę sobie normalnie skoczyć sto trzydzieści jeden i pół metra. No tak, te skoki nie są wybitne, mogą być poza H S, ale jednak i tak bardzo lubię tą skocznię, bo rzadko tutaj robię jakieś słabsze skoki. No jakiś mi tam się zdarzy, no bo jednak ja robotem nie jestem. Mogłem ją też dodać bo, bo Pucharu Świata Widzów w kalendarzu, bo jak nie widzieliście tego filmu z Pucharu Świata Widzów, to możecie sobie zobaczyć. I sto trzydzieści i pół metra teraz skoczone, więc powinniśmy, no cóż, zakończyć ten trening i przejść do Mistrzostw Polski. Już jesteśmy podczas wczytywania gry. No i no będzie ciekawie, no przepraszam, że znowu taki krótki odcinek, ale też no trzeba się przygotować do tego sezonu zimowego. Brankers musi się do tego przygotować, bo to nie jest tak, że hap hap, już jestem gotowy. No ale dobra, czas na konkurs yy, indywidualny o Mistrzostw Polski w Wiśle. trzynaście zawodników, jak było w sezonie letnim. Muszę to troszeczkę zaktualizować, bo też jest dużo zawodników, a przed naszym skokiem będzie liderem Kamil Stoch. sto trzydzieści dwa i pół metra, wieje pod narty. Ja raz zdobyłem Mistrzostwo Polski. Ci, którzy oglądali karierę najgorszego skoczka, to wiedzą. Tam Branker zajął miejsce, no zdeklasował rywali, a teraz leci daleko i będzie liderem. Będzie liderem i na to wygląda, że pewnie będziemy liderami. No tak, no na pewno będziemy liderami, to z dużą przewagą nad Kamilem Stochem. sto trzydzieści dwa i pół metra Kamil skoczy, no ale patrzcie, no tak od, od stękału już to wygląda słabo. Może taki słaby poziom im dałem, no ale dobrze. No czas na drugą serię, popatrzmy, kto skoczy. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra skoczył Niemczyk i, i jest to... Uff, dobrze, no to dobra. Kamil Stoch skoczył sto dwadzieścia sześć i pół metra, wystarczy mi przed punktem K wylądować. No żeby tutaj błędu nie popełnić, bo mimo tego, że Mistrzostwa Polski nie są takie ważne, że to taki sparring.
Dobra, to powinno być łatwe, ale po tym wyjściu to się troszeczkę bałem. Ale sto dwadzieścia pięć metrów, dwieście sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć, to dlaczego nie dwieście siedemdziesiąt kropka zero? No nie wiem. No i oczywiście zwyciężamy, jesteśmy mistrzami zimowymi Polski. Może Doleżal pokaże, pokażemy Doleżalowi, że jesteśmy lepsi od na przykład, nie wiem kogo, Muranki? Nie, Wąsek skacze w kadrze A i wolny. A oni patrzcie jak skacze, pewnie im źle ustawiłem poziom. Na z dużą przewagą wyprzedziliśmy Kamila Stocha i Dawida. No i mi się zdaje, że też pewnie sobie zrobimy. Pewnie może sobie jeszcze tak zrobimy. Ym... No też troszeczkę zobaczymy, jak będzie wyglądał ubój Brankersa, bo to nie jest aż taki ważne, ale zobaczymy, czy tam jakieś potrzeby nie ma, bo mimo tego mi się zdaje, że jest spoko, ale też warto zobaczyć w edytor. Dobra, ja tu wszystkich tak odznacz-, poznaczę i odznaczę oczywiście moich tych zawodników do Pucharu Polski. Może Puchar, Pucharu Polski, Puchar Polski to grają piłkarze, a nie skoczkowie. No to dobrze. Jest i teraz popatrzmy sobie, ignorujcie Shane'a Kochera, że ma zero, ja po prostu tą paczkę pobrałem. No to dobrze, popatrzmy sobie, bo kask mi się zdaje, że jest spoko. Po co brać kask Kamila Stocha? Mam jeszcze kask Milki na potrzeby Pucharu Widzów. No też Red Bull mi, też, mi się tak zdaje spoko, ale nie, bardziej zostawimy przy Wieśmanie. Oczywiście jak widzicie tutaj mam inne, jak na przykład Kariana Nurmsalu, mój pierwszy kask, mój drugi kask, mój trzeci to, to jest Martina Schmidta, to jest Stefana Krafta, to jest dla Fajna Mankeja na Igrzyska Olimpijskie. No troszeczkę słabo wszedł i kask Kamila Stocha z dwa tysiące dwunastego roku. No ale oczywiście zostaje przy Wieśmanie. Patrzmy sobie jeszcze sobie na y, gogle, jakie one są. No białe, no czarny to chyba ich nie będziesz miał, będziesz słabo widział. Więc dalej ci tak, dobra, niech takie będą. Rękawice. Czerwone niech zostaną, bardzo mi się one podobają. Yy, I bródka. No na pewno brody to nie zapuściłeś, Brankers, przez ten miesiąc. I buty. Czarne buty mi się podobają, ale mi się zdaje, że też czerwone nie byłyby aż takie złe. I narty. Jak widzicie, kupiłem kilka nart. Jedna taka narta dla Wojtka też Polusia na, na Puchar Widzów i też i mój jedyny narty, które sobie zrobiłem. Ale nie, mi się zdaje, że one są po prostu do poprawy i nie. Nie, one są po prostu słabe. Jeżeli byście chcieli, to wpadajcie na Discordy, bo tam może znajdziecie mój. Nie, Marty B T F mi się podobają. Ile mamy lat? dwadzieścia pięć? Co?
O nie, ja mam dwadzieścia dwa tak przynajmniej. Szukaliście mnie. dwadzieścia dwa, o. Teraz jestem młodszy i będę teraz skakał lepiej. <laughs> Może to coś zadziała. No ale dobrze, przepraszam, że to jest taki, no, taki króciutki odcinek, ale może jeszcze wam pokażę, jak wygląda F I S Cup. No ale wiem, że przepraszam, że taki słaby film, bo no kto to będzie oglądał, że będę grał Puchar Polski i tyle. Eee, no, jak widzicie, tutaj mam taki też y, z sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden, no ale jednak no kilku skoczni nie było, więc musiałem zastąpić. Jak widzicie, Brankers no na samym tyle, no ale pewnie może po tych dwóch konkursach w Sapporo pójdzie w górę, bo w sezonie letnim to tam Sapporo no było tak sobie. Ale dobrze, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!